Witam na kanale Polska Wiklina. W dzisiejszym filmiku mam dla Was kilka pomysłów na prezenty na Mikołaja lub pod choinkę. Pierwszą propozycją jest fotelik Regan, wykonany z naturalnej wikliny, jest lekki i idealny do dziecięcego pokoju. Do fotelika świetnie pasuje mały wiklinowy stolik, idealny do zabawy, rysowania czy układania puzli. Całość tworzy piękny, naturalny zestaw. Teraz coś dla małych fanów zabawy w dom. Wózek wiklinowy dla lalek na niskim podwoziu. Jego stabilna konstrukcja i uroczy wygląd sprawiają, że idealnie nadaje się do wożenia ulubionych lalek czy pluszaków. Natomiast wózek na wysokim podwoziu został stworzony z myślą o starszych dzieciach. Doskonale sprawdzi się podczas zabawy w domu lub na świeżym powietrzu. A ten uroczy koszyczek ścienny z kolekcji Misiak to idealne miejsce na drobne zabawki, skarby czy akcesoria malucha. Dzięki uroczym uszkom doda wnętrzu ciepła i dziecięcego uroku, a jednocześnie pomaga w utrzymaniu porządku. Na zakończenie uroczy wybielony koszyczek z uszkami, idealny do przechowywania drobiazgów, jako dekoracja lub organizer w pokoju malucha. Jest uniwersalny i pasuje do każdego wnętrza. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, zostawcie łapkę w górę. A jeśli chcecie więcej takich inspiracji, koniecznie zasubskrybujcie kanał Polskiej Wikliny.